Jest z nami Jakub Dudko, M V P tego spotkania. Mecz White Bear Coffee Game wygrany na inaugurację przez For Technology. Dla Ciebie nagroda od naszego sponsora. Gratulacje. Hat-trick. Co tu chcieć więcej, jeżeli chodzi o strzelca? No to właściwie mecz marzenie.
Ja jestem jednak mimo wszystko trochę rozczarowany, bo z przebiegu meczu to powinienem dzisiaj strzelić no, około ośmiu bramek. Po pierwsze kilka razy sam się źle zachowałem, a po drugie szacunek dla bramkarza, przeciwnika, przeciwników, bo kolejny raz też na hali dużo problemów nam sprawiał i teraz na Orliku, mimo że pięć bramek straconych, to uważam, że bardzo dobry mecz zagrał także.
No właśnie ja tak w pierwszej połowie mówiłem, że ty tak znajdujesz się w polu karnym, wiesz, gdzie ta piłka spada, tylko brakuje tego konkretu i jak nie strzelisz bramki, to potem możesz sobie pluć w brodę, ale tutaj te bramki wpadły. I powiem wam, powiem tobie chyba tak, że to, co zmarnowałeś w pierwszej połowie, chyba było łatwiejsze niż to, co trafiłeś na przykład mijając bramkarza i strzelając z ostrego kąta.
No to prawda, tak to bywa. Niestety jestem takim typem zawodnika, że czasem wpada bramka z naprawdę trudnej pozycji, a czasem strzał taki naprawdę prosty, gdzie pytasz bramkarza, w który róg chce dostać piłkę i coś takiego nie wpada, więc no jakby jest, jest nad czym pracować. No i po to są treningi. Mam nadzieję, że następnym razem będzie skutecznie, bo inne drużyny nie dadzą tyle sytuacji na pewno.
Teraz zadam takie pytanie może spoza piłkarskie. Czy oglądasz skoki narciarskie? Czy lubisz skoki narciarskie?
Oglądałem dwadzieścia lat temu, teraz już nie oglądam i nie, nie, nie jestem fanem. Tak.
Bo tak zażartowałem w trakcie transmisji, że raczej w Białorusi to się tym nie interesuje, a w Polsce kiedyś do, do rosołu, do bigosu gdzieś tam się oglądało i zaczął padać śnieg i zaczęli się strzelać gole. To może coś, coś pośrednio gdzieś to polska natura sportów zimowych się tutaj pokazała.
<laughs> Być może, chociaż teraz mi się wydaje, że Formuła jeden przejęła e, pałeczkę u nas w kraju. No ale prawda jest taka, że rzeczywiście ta pogoda w przerwie się dużo, bardzo pogorszyła, a nam zaczęły wpadać bramki, także <laughs> coś, coś, coś w tym jest. Ale mam nadzieję, że nie będzie już takiej pogody w kolejnych tygodniach.
Ja też mam taką nadzieję, że tylko słońce będzie tutaj nam towarzyszyć na arenie Kluka, bo sezon długi i wymagający. Rozpoczynacie go od zwycięstwa. Ja, ja wam życzę powodzenia w przyszłości. Tyle M V P, Jakub Dudko, For Technology. Dziękuję.